Treningu z prostymi, dobrymi ćwiczeniami, które będziesz mógł wykorzystać w meczu, które spodobają się zawodnikom, bo to też jest ważne, żeby nie było znużenia. Dla mnie zawsze najciekawszym elementem był sposób komunikacji pierwszego szkoleniowca ze sztabem, sposób komunikacji z zawodnikami, sposób przekazywania swoich uwag. To było dla mnie coś, na co zwracałem uwagę, natomiast ja bardzo cieszę się, że widać i, i Maćka, i Mariusza. Maciek Stolarczyk jest człowiekiem, który jest blisko, także naprawdę możemy bardzo skorzystać. Natomiast żeby nie było tak, że nagle polscy trenerzy przyjechali i zostaną oświeceni, znając wszystkich tych ludzi, których widzimy, to są trenerzy, którzy raz na pół roku, raz na trzy miesiące są na jakimś stażu i naprawdę nie jesteśmy ograniczeni, to się po prostu dzieje. I fajnie, że fajnie też spostrzeżenia trenera Sousy na temat, na temat pracy z naszymi bramkarzami, bo tak jak z trenerem Dawidziukiem mieliśmy przyjemność rozmawiać, nie mamy się czego wstydzić.
Ale umówmy się, że jeśli chodzi o bramkarzy, to nie, nie musimy akurat tutaj zaciągać, zaciągać języ, zasysać języka czy tam metod z Portugalii.
Wstydzić się nie... Zasysać nie musimy. Tak.
To prawda.
Absolutnie.
Właśnie, a propos bramkarzy, Państwo pewnie już się zdążyli zorientować, że nasze programy są poświęcone albo jakiejś formacji, albo konkretnemu zawodnikowi. To zależy od tego oczywiście, jak, jak, jakie informacje wyciągamy, czy dzisiaj modne słowo zasysamy. Informacje wyciągamy od poszczególnych rozmówców. Dzisiaj gościem dziennikarzy konferencji prasowej był Łukasz Fabiański. Zanim Łukasz wypowie się po raz pierwszy w tym programie, to powiemy tylko tyle. Łukasz rywalizował od dłuższego czasu o miejsce w bramce z Wojciechem Szczęsnym. W marcu trener Paolo Sousa zdecydował, że to właśnie bramkarz Juventusu, a nie West Hamu, będzie numerem jeden w jego reprezentacji. Twierdził trener Sousa, że chodzi o to, żeby kadra była stabilna, żeby już było wszystko jasne. Do tej pory, jak Państwo pewnie pamiętacie, na zmianę bronili Łukasz Fabiański i Wojciech Szczęsny. Właśnie teraz padło na Wojciecha Szczęsnego. A dzisiaj, tak jak powiedziałem, pytano o ten wybór Łukasza Fabiańskiego. Proszę posłuchać, co powiedział, kiedy dowiedział się o tym, że nie będzie wyborem numer jeden w reprezentacji Polski.
Już parę razy byłem w takiej sytuacji. Te decyzje przyjmowałem różnie, czasami lepiej, czasami gorzej. Czasami gdzieś tam człowiek, powiedzmy, się spodziewał takiej decyzji, czasami był zaskoczony taką decyzją. Teraz a propos tego, kiedy to się wydarzyło, kiedy ta informacja została mi przekazana, no przyjąłem to na spokojnie. Może to też wynikało z tego, że, że to nie było aż tak blisko jakiegokolwiek zgrupowania. Też nie było takiej bezpośredniej rozmowy w sensie fizycznie, tylko, tylko miało na miejsce przez, Przez Skype'a bodajże, więc no wtedy jakoś to łatwiej. Ja byłem w domu z żoną, z, z dzieckiem, więc wiadomo, to jakoś tak inaczej się zawsze odbiera takie, takie momenty. Więc jakoś tak w miarę, w miarę spokojnie, ale też nie mówię, że, że jakoś to mnie nie, też nie, nie zmotywowało, bo uważam, że, że też poczułem w sobie taką chęć pokazania tego, że, że mimo wszystko zasługuję.
Łukasz Fabiański rzeczywiście nie raz, nie dwa był w takiej sytuacji, gdzie był numerem dwa, a potem stawał się numerem jeden. Za chwilę zobaczą Państwo statystyki Łukasza z tego sezonu, bardzo dobrego sezonu w West Hamie, który także jego drużynie dał grę w europejskich pucharach. Pytałem dzisiaj Łukasza po bramkarsku, co zdecydowało, co jego zdaniem miało znaczenie dla Paulo Sousy, że zdecydował się na Wojciecha Szczęsnego i, i nie chciał powiedzieć, więc pytam was.
No ty jako były bramkarz również myślę, że bardziej jesteś w stanie to docenić. <laughs> A tak poważnie. Generalnie Łukasz na tej konferencji pokazał, <laughs> przepraszam Jacku, ja pamiętam,
Ja też.
Pokazał, pokazał po raz kolejny klasę. Co zdecydowało, nie wiemy, nie wiemy.
Powiedz, co po bramkarsku zdecydowało?
Nie mam pojęcia. To jest dyscyplina sportu, na której ja się troszkę za wcześnie te
To nie do nas.
Znaczy miejmy nadzieję, nie?
fajerwerki chyba <laughs> do nas jeszcze nie strzelają.
<laughs>
Ciężko powiedzieć. Myślę, że Łukasz też zachował się w bardzo fajny sposób, że on nie komentuje, pogodził się z decyzją i już. Jakieś na pewno przesłanki selekcjoner miał ku temu.
Ja nie umiałbym powiedzieć, który z nich jest lepszy, biorąc pod uwagę też statystyki z tego sezonu. I jeden, i może Wojciech Szczęsny nie był mistrzem Włoch, nie został, ale gra na pewno w lepszym klubie.
No, lepszy klub to na pewno jest Juventus Turyń i myślę, że tutaj miał też główne, główne jakby przyczyna tego, że postawił na, na, na Wojtka. Znaczy Arsene Wenger powiedział, kiedy został zapytany odnośnie Wojtka i, i Łukasza, na kogo by postawił, to powiedział, że to, absol- to jest jakieś absurdalne pytanie, bo nie, nie potrafi na nie odpowiedzieć. Ja podejrzewam, że jakbyśmy Paulo Sousa dzisiaj zapytali o to, również by musiał się gdzieś tam wić, nie dlatego, żeby nie chciał się któremuś e, narazić, tylko po prostu bezpośrednio pewnie też jakieś niuanse mogły zdecydować. Być może tym niuansem był lepszy klub, w którym Wojtek występuje.
Widzieli Państwo to porównanie bramkarskie, rzeczywiście jeden i drugi, podobna liczba zachowanych czystych kąt, wpuszczonych bramek. Naprawdę oni cały czas balansują i trudno wybrać tego jednego bramkarza, ale niestety trzeba było to zrobić. Słyszeli Państwo o tym, jak Łukasz Fabiański przyjął decyzję Paulo Sousy. Posłuchajmy, jak Łukasz Fabiański rozmawiał z Rafałem Patyrą, który pytał go również o to, ile daje trener Paulo Sousa reprezentacji Polski i jak na to wszystko reaguje drużyna.
Jak patrzę na to, jak my trenujemy codziennie, jak, jak, jak też trener Sousa jest mocno zaangażowany i w to, jak, jak drużyna właśnie reaguje na, na te jego oczekiwania wobec nas, To, to, to mam wrażenie, że idziemy naprawdę w dobrym kierunku i, i to pozwala nam budować taki optymizm, bu-, po-, pozwala nam budować taką, taką pewność siebie e, jako, jako, jako drużyna, e, więc, więc e, no chciałbym e, bardzo, e, żeby ta, żeby ta impreza była w naszym wykonaniu e, udana.
Jaki on jest, ten Paulo Sousa?
Paulo Sousa. No jest bardzo, jest bardzo, jest bardzo osobą bardzo wy-, wymagającą.
Inspirujący, wymagający?
E, jest też taki mocno detaliczny w tym swoim podejściu, więc te jego uwagi zawsze są e, takie, takie konkretne, e, też bardzo mocno pomagające e, danym zawodnikom bądź, bądź, bądź całej drużynie. E, Plus e, też jest taki bezpośredni w tym wszystkim, więc, więc myślę, to my to wszyscy jako, jako zawodnicy dostrzegamy i widzimy, że, że, że mu bardzo mocno zależy na tym, żeby nas jak najlepiej przygotować.
No trochę już wiemy, jaki ma styl pracy czy filozofię futbolu. Wiemy, że agresja jest ważna, że pressing jest ważny, że wyprowadzanie piłki wreszcie od własnej bramki jest też dla niego istotne.
Mhm. Tak.
Pasuje ci to?
Jak najbardziej. Sądzę, że, że są to elementy bardzo istotne, jeżeli popatrzymy na, na dzisiejsze realia panujące w futbolu. I, i, i myślę, że tutaj nad tym wszystkim taka przyświeca idea temu, żeby, żeby mieć pełną kontrolę nad tym, co, co, co się dzieje na boisku, bo jeżeli zastosuje się właśnie te wszystkie wymienione rzeczy, to, to, to naprawdę można zdominować e, e, mecz i, i być, być tą drużyną, która, która kontroluje e, praktycznie albo ma pod kontrolą e, wszystko to, co, co, co się dzieje podczas, podczas meczu, więc e, jeżeli będziemy, e, mam nadzieję, e, mocno się nad tym skupiać w treningu i wywiązywać się z tego, czego od nas wy, wymaga trener, to, to sądzę, że, że możemy stać się drużyną, która, która będzie miała to e, tak poukładane na, na niezłym poziomie.
Powiedziałeś, że, że chciałbyś albo że nawet oczekujesz od zespołu tego, że przynajmniej powtórzymy Euro dwa tysiące szesnaście, albo że nawet będzie lepiej. Naprawdę? Tak sądzisz?
No ja wierzę w to mocno. No zdajemy sobie też sprawę z tego, że, no, że Mistrzostwa Europy mają troszkę inną zasadę niż, niż Mistrzostwa Świata, więc jest możliwość tego, żeby, żeby osiągnąć niezły wynik. Popatrzmy nawet na, na poprzednie Mistrzostwa Europy, kiedy drużyna, która nie wygrała meczu aż do chyba meczu finałowego, zdobyła Mistrzostwo Europy, więc jakby to otwiera tobie furtkę na to, żeby powiedzmy do końca, co by się nie działo, do końca wierzyć w to, że, że można coś fajnego osiągnąć.
Jedno ci powiem, co cię uspokoi, bo wszyscy oczywiście tak gloryfikujemy Hiszpanów.
Aha.
Wczoraj grali mecz z Portugalczykami.
No oglądaliśmy, tak, oglądaliśmy, oglądaliśmy.
Nie wiem, czy oglądaliście, czy nie. Modlimy się o to, żeby Alvaro Morata zagrał w pierwszej linii w Hiszpanii.
<laughs> Nie, nie wiem, co mam odpowiedzieć na to pytanie. No akurat wczoraj miał parę fajnych, ale, ale trzeba też pamiętać, że oni doszli wczoraj do, do, do paru fajnych sytuacji, no a zabrakło im wykończenia, więc mam nadzieję, że e, no, podobnie będzie w meczu z nami.
Uśmiechnięty od ucha do ucha Łukasz Fabiański. I a propos Łukasza Fabiańskiego, jego dotyczy pytanie, gdzie konkursowe, w którym to konkursie można wygrać książkę, autobiografię Marco van Bastena. Uwaga, pytanie. W kadrze, ile razy w kadrze na Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata, czyli turnieje rangi mistrzowskiej, był powoływany Łukasz Fabiański? Drugie pytanie jest na naszej stronie t v p sport kropka p l. Zachęcamy, żeby brać udział w tym konkursie. Można wygrać, jeszcze raz pokażę naprawdę niezwykłą książkę. Wracając do Łukasza Fabiańskiego jeszcze, kiedy Sebastian Mila usłyszał to pierwsze zdanie z tego wywiadu, czyli widzę, jak dobrze zespół reaguje na polecenia Paulo Sousy, na to, co chce przekazać drużynie, jestem zbudowany. Powiedziałeś, to jest najważniejsze <laughs> zdanie, które Łukasz powiedział dzisiaj.
Zdecydowanie, tak było. Nie chcę też powiedzieć, że to jest jakiś, jakiś wybitny, ale absolutnie to takie kluczowe. Rzadko piłkarze generalnie potrafią powiedzieć i swoje spostrzeżenia z treningu, to jak drużyna reaguje na daną sytuację podczas treningu. On dostrzega to, że drużyna się zmienia. Pod wodzą Sousy to jest takie zdanie, które jakby daje nam sygnał, że ta drużyna się zmienia, że chce się zmienić, że reaguje na to, że ma pomysł. Bo widziałem Łukasza też dzisiaj pewnego tej drużyny. To mi się strasznie podobało, bo, bo jeżeli ktoś mówi, że powtórzenie ćwierćfinału, to jest świetne. Ja to, ja mi się, oczywiście to, to nie jest nic złego, że, że, że się to nie wydarzy. To jest sport, wiemy o tym, ale mi się podoba takie podejście i to nie jest pompowanie balonika. Nie, mamy trenera, mamy dobrą drużynę i jedziemy, powalczymy. Wiem, że przeciwnicy są trudni, ale jednak świadomość tego, co on dostrzega, co on widział i co nam przekazał, było fantastyczne.
Właśnie o to chodzi. Łukasz Fabiański nie raz, nie dwa był w reprezentacji na dużym turnieju. Chciałem już powiedzieć ile razy, ale się powstrzymałem.
Mogę podpowiedzieć, od którego roku zaczynał, bo...
Raczej nie, nie, nie dziękuję, nie dziękuję. Natomiast rzeczywiście tych trenerów m, współpracował z wieloma szkoleniowcami i wie, co mówi. Ciebie, Robert, muszę zapytać o Hiszpanów, bo, bo Łukasz się uśmiechał, kiedy Rafał wspomniał o Moracie. Myśmy się też wczoraj uśmiechali, ale tak ja się uśmiechałem z niepokojem, bo jeśli Morata teraz nie trafia, no to co będzie w Sewilli, kiedy będziemy z nimi grali?
Jeszcze jedno mnie martwi. Hiszpania grała z Portugalią, nie grała z Estonią, przepraszam, z całym szacunkiem, nie grała z Łotwą. Jeżeli przeciwko Portugalii są w stanie w ten sposób i tyle sytuacji wykreować, na szczęście byli, na szczęście dla Por- tak jest, na szczęście dla Portugalii byli jeszcze nieskuteczni, to jest naprawdę, to, to jest wielki zespół i tutaj te nasze obawy przed meczem, oczywiście chcemy, żeby było jak najlepiej, są uzasadnione, bo to jest naprawdę jeden z ciekawiej grających, jeden z lepszych zespołów w tej chwili na świecie i, i tak po prostu jest, bo to będzie wielka rzecz, jeżeli, jeżeli uda nam się z nimi ugrać coś.
Na szczęście dla Portugalii. Ktoś powie, że zero zero to tak naprawdę świadczy o tym, że ta Hiszpania nie potrafi jeszcze zachwycić, jeszcze nie jest na, na właściwym poziomie, jeszcze nie wpadła w swój rytm, ale łatwość dochodzeniu, dochodzeniu do sytuacji. I tak jak powiedziałeś, Robert, grali z mistrzem Europy, z drużyną, która się świetnie broni, z drużyną, która jest wybiegana, która ma wielu wspaniałych piłkarzy.
Tak jest.
Wiesz co, nie pozwoliłem im w ogóle ani przez chwilę przejąć inicjatywy w tym spotkaniu. Ja wiem, że statystyki zawsze potem posiadanie piłki i tak dalej, ale jednak w, w, w liczbie pasów pomiędzy sobą to rzeczywiście tam miażyli, ale to tylko powoduje, że Portugalia nie, nie potrafiła wejść w ten mecz przez cały i nie, nie miała takiego fragmentu, który by rzeczywiście zdominowała Hiszpanów, żeby oni się czuli jakoś niekomfortowo. To miałem wrażenie, że takiego momentu nie było. Co do Moraty, no oczywiście trzeba mu przyznać, że on zawsze jest na tyle rozbiegany, że potrafi grać na tej linii e, spalonego, że rzeczywiście...
Fenomenalna była ta sytuacja, kiedy trafił w poprzeczkę.
Tak, tak, bo to takie, pamiętam też takie wpuszczenie Moraty w końcówce, kiedy on naprawdę dochodzi na, tej, na Liverpoolu, taki kiedyś grał mecz z Atletico, gdzie niesamowicie skończył.
Mhm.
To jest właśnie Morata, on będzie dochodził. Oczywiście, że chcielibyśmy, żeby tak się kończyło jak tutaj, ale, ale może być ciężko, musimy uważać, naprawdę.
Bardzo panom serdecznie dziękuję. Sebastian Mila, Robert Podoliński. Życzmy
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
sobie jutro dobrej pogody również, a z państwem spotykamy się o godzinie szesnastej pięćdziesiąt.
Oczywiście.
Już teraz zapraszamy. Widzieli państwo też rozkład jazdy. On już się skurczył o mecz z Rosją. Już jesteśmy za tym meczem. Przed nami mecz z Islandią, a za chwilę, jeśli dobrze pamiętam, siatkówka i mecz Polska-Rosja. No właśnie. Kłaniamy się państwu z Opalenicy, życzymy dobrego wieczoru, pozdrawiamy, do zobaczenia.
Do widzenia.